Monika Laskowska, TVreklama, konferencja prasowa Fame M M A, siódma już edycja, jest ze mną Stifler, cześć.
Siema.
E, Stevie, szapoba ogromne za podjęcie wyzwania.
Dziękuję.
Jak twoje samopoczucie?
Znaczy ja byłem mega zestresowany yy, no w ogóle przy tym całym, przed tą całą konferencją, bo nie dość, że tutaj, że pierwszy raz widziałem Popka, wcześniej go nigdy nie widziałem na żywo, no to jeszcze te wystąpienie na żywo. No i właśnie pomógł, pomógł mi sam Popek, bo powiedział, wiesz, ja przed tym, powiedziałem mu przed tym, że mam właśnie mega, mega problem, że się strasznie boję tych, tych yy, wystąpień publicznych, on powiedział, nie ma się czego bać. I wtedy poczułem się lepiej.
Aha. Tak, i powiedz jak na żywo, jaka, jaka twoja reakcja? Wygląda groźniej niż e, w kamerze?
Znaczy za pierwszym razem mnie zaczepił, tylko się przywitał, no to wtedy wyglądał mega groźnie, nie? Ale jak już tutaj, tutaj był taki wesoły, śmieszny, no to już jest okej, nie?
Aha. No i co, masz trochę stracha?
Miałem, miałem większego właśnie przed tym, tutaj przed tą całą konferencją.
Okej. Okay. No powiedz, jak się przygotowujesz?
Yy, znaczy przygotowuję się w najlepszym klubie w Polsce, w Ankos M M A, pod okiem świetnego specjalisty yy, Pawła, Pawła Korowczyka. No i no będzie dobrze.
Będzie dobrze.
No tak, musi być.
No Stevie, powiem ci, że jest naprawdę, e, naprawdę szacun za to, że wejdziesz w ogóle do tego oktagonu.
No.
E, bukmacherzy nie dają ci za dużo szans, e, znajomi są z sercem z tobą.
No właśnie. Ale właśnie... No tak.
A jak ty uważasz?
Znaczy ja uważam, że tutaj może być niespodzianka, nie? Może nawet, nawet już, nie, nawet jeżeli nie wygram, to ja wiem, że zaprezentuję się dobrze, że to nie będzie tak, tak jak wszyscy sobie myślą.
Ale to jest twój pierwszy występ w, w oktagonie.
Tak.
E, no i w ogóle ćwiczysz, ćwiczysz też na takiej dużej scenie, na takiej dużej arenie, e, czy...
Nie no, ćwiczymy normalnie na, na hali, nie?
No, no właśnie jednak, jeżeli będzie publiczność, nie będzie publiczności?
Nie będzie. Znaczy, nie wiem, czy mogę mówić, ale nie będzie.
Aha, dobra, okej. Okay. No to właśnie, ale jednak będą te emocje, będą ogromne emocje.
No na pewno. No a to też z drugiej strony jest bardzo dobrze, no bo to znieczuli, to, ta adrenalina znieczuli właśnie ten ból, nie?
Mhm. E, masz plan, jak go pokonać?
Yy, znaczy mój...
Nie zdradzaj go.
Tak, no mój trener ma. Ja po prostu będę się słuchał, co, co mam robić, co on mi każe.
Trener... Mhm. Na pewno e, twoi przyjaciele, twoi znajomi mówią, że kondycyjnie jesteś lepszy.
Mhm.
E, może tego trzeba się trzymać?
No na pewno to jest jeden, jeden z moich atutów, no jeżeli nie największy. No i, no i myślę, że to wykorzystam.
Mhm. E, wiem, że jesteś, że uwielbiasz zwierzęta, że jesteś osobą, która... Niektórzy mówią, że nie skrzywdziłbyś pająka.
Mhm.
E, jak ta twoja walka będzie wyglądać w tym oktagonie?
Znaczy to jest sport, nie? Tutaj, tutaj nie, nie ma litości, no i tutaj no, no nic się przecież nikomu nie stanie, nie?
Mhm. Czyli wyzwolisz zasoby. E,
Tak, tutaj już będę, tutaj będę jak zwierzę.
Okej, super. E, no to tak uczciwie, jak stawiasz na siebie?
No stawiam, nie? <laughs> Zdychę postawię.
I ja stawiam więcej, naprawdę. Twoi znajomi dają tak trzydzieści, czterdzieści nawet niektórzy procent.
<laughs> Złotych? Aha, procent.
Nie procent, że wygrasz.
Mhm.
Także nie jest, jest dobrze.
Znaczy ja nie chcę, nie chcę nic tutaj obiecywać, ale no mi się wydaje, znaczy jestem pewien, że będzie dobrze.
Mhm. Ehm, zazwyczaj zawodnicy, zazwyczaj dużo zawodników tutaj na Fame M M A ma ze sobą konflikty, to im pomaga później w oktagonie.
Mhm.
Ehm, co może ci pomóc, żeby wygrać tę walkę?
Yy, no, nie wiem co. No to, że będę po prostu dobrze przygotowany, że będę wiedział, nie?
No właśnie. Mhm.
Że jestem dobrze przygotowany, no i, no i to jest chyba taki, taka rzecz, która mi najbardziej pomoże. No bo co innego.
E, tak, twoja walka jest naprawdę bardzo kontrowersyjna, a oprócz twojej walki, e, którą walkę chciałbyś zobaczyć?
Krycha, Krycha Szewcu.
Mhm. E, a Kasjusz?
No i Kasjusz, tylko jeżeli to ma być w, w K jeden, to mi się że wydaje, że Lupa nie ma szans, nie?
Mhm.
Jeżeli było w M M A, no to super.
Okej. E, Dobra, plany zawodowe, przygotowujesz się do walki, a później po walce coś planujesz?
Yy, potem sobie poimprezuję z Popkiem, a potem sobie odpocznę.
<laughs> Poimprezujesz, czyli przybijecie sobie piony?
Tak.
Nawet e, jak przegrasz?
No tak, no czemu nie?
Dobra, trzymam za słowo. E, a wakacje były już jakieś?
Nie, no ja nie miałem, nie miałem wakacji chyba, nigdy w sumie nie miałem wakacji, nie? Właśnie zamierzałem w tym roku pojechać, ale ten, ten koronawirus był, yy, teraz właśnie przygotowania do walki, no i nie wiem, kiedyś się uda.
Kiedyś się uda na pewno. Ja trzymam za ciebie mocno kciuki, e, żeby walka była wygrana. Zobaczymy, kto będzie. Na pewno wygra najlepszy. Dzięki bardzo.
Tak jest. Dzięki.